Siemaneczko, siemaneczko rodacy, tu KillerMisiek z tej strony. Dzisiaj wielki live z nowego DLC GTA 5 Online 1.15. Mamy jachty, mamy kurde nowe bryki. Mamy tutaj też dwóch uczestników, którzy ze mną są na sesji. Jest to Maritka i Artem. Możecie się przywitać z widzami. O, tak ładnie.
Dzień dobry wszystkim.
Siema.
No i będziemy tutaj będziemy sprawdzać sobie tutaj razem, co mamy nowego.
Skromnie.
Pokupujemy parę rzeczy. Marita ma nową chatę, z tego co słyszałem.
Tak.
Tą za 1 100 000, w którym można sobie wnętrze tam ulepszać, czy coś takiego.
No, można sobie powybierać.
Artem nie wiem co ma. Ja jeszcze nic nie...
Wyjdzie w praniu wszystko.
<laughs> W planach ma wszystko, też dobre. No, a ja tam pokupuję też parę rzeczy. I zobaczymy, jak to będzie wszystko.
No. Dobra, zapraszam Was. Moje skromne progi. <laughs>
No dobra, czekaj, ja już jestem w sklepie, to mam zobaczyć, czy jakieś nowe te dodali. Nie, nie dodali nic z ubrań. Nie ma tutaj.
Dodali, ale
Nie, coś na pewno dodałem.
No ale
tak, tylko że ja na przykład wielki smutek odczuwam przez to, bo jest, kurczę, bardzo mało tych ubrań i no, kurczę, nie są fajne. <laughs>
no tutaj przy kasie na przykład strojów nowych nie dodali, że możesz sobie zrobić tam.
Nie.
To resztę później zbadamy.
Mhm.
No dobra, co? Lecimy do Marity do mieszkania?
Tak, tylko kurtkę ściągam, bo nie pasuje mi do spodni.
U mnie ciepło, to ci niepotrzebne.
No to się też mogę przebrać jakieś krótkie spodenki może. <laughs> Ale nie tam. Chodzimy na bogato, w kożuchu.
Dobra, ready, idziemy.
Jedziemy, mówisz? No to jedziemy, bo zaproszenie jest tam do mieszkania. Można się wteleportować, ale pojedziemy.
No.
Lepszy efekt, że tak powiem. <laughs>
A, podjeżdżacie na bogato, tak?
No, jak Mirafiori, wiesz jak.
<laughs>
Czekaj, muszę tu jeszcze social media posting.
O, zarzucimy.
Patrzę, czy będzie was widać przez okno, ale chyba nie.
<laughs> Przez okno patrzy, oczekuje jak wdowa, kurde. <laughs> Ciasto na stole. <laughs> O.
Tak, <laughs> bongo na stole. Chciałbyś powiedzieć?
A, no to taki czat, widzisz, no. Inny klimat u Marity.
Takie ciasto u mnie.
<laughs> No to dzwonimy, zadzwonimy.
A, to mam otworzyć wam.
O, ty, nowy film. Dzwonek ciecze. No to dzwonimy.
No.
Nowa sekwencja. Zacina, mówi ktoś. Patryk mówi, że zacina. Dlaczego zacina stream?
No, zapraszam.
Za wysoka rozdzielczość.
Nie zrobiłem wysokiej rozdzielczości.
<clears throat> Proszę mnie też wpuścić do domu.
Dobrze, proszę pana, już pana wpuszczam.
Ale się ubrała, ja cię sunę. To czekaj, muszę szybko przerwać.
To jest nowy po prostu ubranek, no.
Mhm.
Tak, są takie szlafroczki dostępne, przynajmniej dla pań, jakieś piżamki i jakieś takie, kurwa, kimono, śmieszne.
No. No to czekaj, bo mówi, że zacina.